Wniosek o kasację został odrzucony, a tym samym jedenaście i pół miliona złotych pozostaje w budżecie naszego miasta, bowiem te pieniądze po wyroku sądu apelacyjnego one wpłynęły na nasze konto. Oczywiście dlatego, żeby nie liczyły się, nie biegły dalej odsetki. Nie, nie chciałbym jeszcze dzielić skóry na niedźwiedziu. W momencie, kiedy oficjalnie otrzymamy na piśmie orzeczenie, wówczas oczywiście będziemy konsultować z państwem radnymi, co zrobimy, w jaki sposób te pieniądze zostaną wykorzystane. No, nie, nie będę ukrywał, państwo, znając konstrukcję i po, wszystkie podstawowe założenia naszego budżetu, powiem, że, że to jest coś, co nam spadło z nieba.